Witam Was w ten sobotni poranek. Wyjątkowo dzisiaj nie jesteśmy ani na zawodach, ani w pracy, chociaż w linii prostej do mojego warsztatu mamy jakieś kilkaset metrów. Jesteśmy na arenie Pruszków, wyjątkowo na torze kolarskim. No, wyjątkowo, bo z reguły ostatnio jeżdżę w dół, a nie po płaskim, czy też w ogóle pod górkę, a tutaj w ogóle dla mnie coś nowego. Pierwszy raz jestem na takim obiekcie, bardzo dużym, muszę do tego dodać. Jesteśmy tutaj na zaproszenie Grzesia. Grzesia zaraz przedstawimy. Dostaniemy parę niespodzianek, także nie mogę się w sumie doczekać, co to będzie. Na pewno będzie bardzo męczące to wszystko. No i nie lada wyzwanie. Pierwszy raz na Boiserii, będziemy latać na rowerze, także na pewno będzie ciekawie. Zobaczymy.
Cześć Pawle, Miło Cię widzieć u mnie na obiekcie.
Siema. Oj, Ciebie na razie też. To jest właśnie Grzesio. Grzesio, który jest zdobywcą już nawet nie wiem ilu, ale kilkudziesięciu medali w Pucharze Polski, Mistrzostwach Polski, Europy, świata i w ogóle ja na razie nie mam żadnego.
Wszędzie, gdzie była możliwość, tylko zdobywałem medale.
Bardzo, bardzo dobrze. Ja na razie nie mam żadnego, ale może wygram casting na mam talent, także zobaczymy. Wyjdzie w praniu. Trochę to duże. Jakieś takie. Znaczy, wydaje się
Duży obiekt w Pruszkowie, 250 metrów tor drewniany, na którym będziesz miał okazję za chwilę pojeździć, skorzystać z tych uroków, dobrodziejstw po prostu kolarskich.
większe niż myślałem. O, robi wrażenie.
Wytestujemy to wszystko.
Dobra, głupie pytanie. Ile trzeba jechać na godzinę, żeby podjechać pod ścianę i się nie wypierniczyć?
No fajnie by było zachować te 30 km na godzinę, ale to przy ostrym kole, który za chwilę Ci wytłumaczę, nie będzie problemów, bo jest zupełnie inna specyfikacja jazdy, kręcenia, więc tu sobie na pewno dasz radę.
No na pewno jest...
Rower, który mamy, stosujemy na torze kolarskim, to jest ostre koło tak zwane. Masz jeden
No to wiem, jeździłem, no.
obrót, jedno przełożenie, masz cały czas na okrągło kręcić i tyle.
Nie pokręcę pedałami do tyłu.
Żeby zatrzymać się, trzeba wytrącić trochę prędkość, ale to jeszcze przejdziemy po prostu na obiekt, już bezpośrednio na torze, poopowiadam Ci o zasadach bezpieczeństwa, o wszystkim. Rower nie jest bardzo skomplikowany, tak? Prosta rama, konstrukcja, tak jak widać, nie jest mega jakoś powyginana, sam się...
Oj. A, karbon, będzie drogo.
<laughs> Dobra, będziemy mogli się pośmiać, tak? Wąskie oponki, nie to co masz w zjazdówce, oczywiście.
Mhm.
Oczywiście muszą być do tego pedały z blokami. Tu masz specjalne buty kolarskie,
Właśnie ja w te bloki to bym nie wierzył za bardzo. Znaczy bym nie chciał ich wpinać.
więc wpinasz po prostu buta i masz dostępne.
Ale fajne.
Dodatkowo zabezpieczeniem są paski sprinterskie, tak jak tutaj widzisz, tak żeby ta noga, która znajduje się w noskach, no to będziemy stosować noski najwyżej.
W noskach miałem takie same, no.
<laughs> To też wyjdzie zupełnie inaczej. Rower ogólnie przez Międzynarodową Unię Kolarską musi być 6 kg 800 gram. Zachowana taka masa. Ten rower waży około 7 kg.
Mhm. Nie no, widać, że jest lekki, fajny.
Proszę, zobacz.
No.
Mamy... O, silny jesteś, widzę.
To jeszcze językiem.
<laughs>
Nie no, fajny. A tak kosztowo? Jak się wypierniczę za grubo, to ile to nas będzie kosztowało?
Kosztowo w zależności, bo rowery kosztują dobrej klasy.
Ja wiem, używany.
Sama rama Framset, czyli rama, widelec, sztyca, to jest koszt od 7-8 tysięcy złotych w górę.
Aha. Myślałem, że euro to luz.
Ten, który jest z 2000 roku, kosztuje około 13, ale za chwilę jeszcze pokażę Ci rower tej jakby najwyższej półki, który kosztuje sama rama właśnie ten Framset za 30. Bo do tego wszystkiego jest najważniejszy zestaw, czyli jeszcze oprócz butów kask, ale dla Ciebie,
Kask wziąłem swój, ale jest mało, mało aerodynamiczny.
proszę bardzo, będziesz miał fajny strój na dzisiejszą jazdę.
3 rozmiary za małe, żeby nie było.
On musi być specjalnie aero. Proszę Cię, zobacz sobie. Do tego jeszcze dojdzie...
4 rozmiary za małe.
Nie, to się wszystko naciąga, spokojnie. Albo szybko dojdziemy do tego momentu. Dwuczęściowy strój. Będzie Ci na pewno komfortowo jechać.
O, i poduszeczka pod tyłek jest dobrze.
Poduszka. Zamiana. To będzie mój. Już widzę, że jest za krótka pozycja.
No nie da mi tego lepszego, no.
Chwila, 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 chwila.
To ty powinieneś nad siebie, jak zwycięzca. O.
To się sypie z niego, widzisz? No.
I teraz drugie musisz to samo. Zobacz.
Dobra, to będę myślał w trakcie. Kurde, głupio tak. Dobra, a jak się wypinam? Normalnie?
Sorry, zapomniałem powiedzieć, bo... Się za dolny chwyt. Dobrze. Ugnij ręce w ramionach. Wzdłuż ciała. No pięknie, perfekcyjnie.
Kolanami se zęby wybiję zaraz.
Perfekcyjnie, ja nie wiem dlaczego cię do kadry jeszcze nie wzięli. Ale wyżej daję mi siodełko. Siodełko wyżej. Naprawdę, bo jest za nisko. Jak pierwsze wrażenia z jazdy na tym sprzęcie?
Poduszka nie działa, zawadzam pedałami, znaczy stopami o przednie koło, więc coś jest nie tak chyba z tą geometrią. I boli szyja, bo zadzieram głowę tam.
Nad szyją popracujemy.
Jak jadę tam, to patrzę tam.
Nad szyją popracujemy, będziesz się patrzył tylko, co się dzieje przed tobą.
Tak, żeby gołębia nie trafić.
Maksymalnie 5 metrów. Nie trafisz. Chociaż nie, ostatnio tu latały, ale spokojnie.
Mhm.
Ustawiliśmy pozycję taką względną, to jeszcze będzie do dopracowania takiej, wiesz, wyszlifowania i będzie ok wszystko.
A może tak, może to jeszcze opuśćmy tam.
Chcesz, możemy zrobić.
Nie.
<laughs> Ale będzie cię bardziej szyja bolała.
Nie, nie chcę. Dobra, dawaj tą skorupę i idziemy.
To lecimy.
Dobrze, siedzisz.
Ach, trochę się zeszło.
Pierwszy punkt za tobą. Siedzisz, jesteś pięty i tyle. Pierwsze zasady, jakie panują na torze, to jest to, żeby nauczyć się poprawnie na tym jeździć, czyli zaczynamy tradycyjnie jazdę między tą wewnętrzną bandą a szeroką niebieską linią, co się nazywa trottuarkiem.
Mhm.
Tu pokonujemy takie 10 okrążeń w naszym przypadku, bo jesteśmy sami.
Dwa.
Dobrze, przyspieszamy trochę kurs. Widzę, że jesteś bardzo ambitny, więc po dwóch okrążeniach zobaczymy, co będziemy mogli zrobić.
Nie, po prostu muszę mierzyć siły na zamiary.
To bardzo dobrze. Ktoś musi dzisiaj tu podjechać pod bandę.
No.
Chodź do mnie. Kwestia przyzwyczajenia, spokojnie. Przejedziemy te dwa okrążenia, zobaczymy, jak to wygląda. Masz wąską kierownicę. Tak jak widzisz, cały czas musisz na okrągło kręcić tymi nogami.
Nie, to spoko. Bardziej się, wiesz, stresuję tym, żeby nie zjechać na zasadzie, jak wjedziemy gdzieś tam wyżej, że się jakoś tam ześliznę i się szybko nie wypnę, nie?
To są opony, tak? To są treningowe koła, które masz w tym momencie w rowerze.
Mhm.
One naprawdę mają znakomitą przyczepność, więc o to bym się w ogóle nie martwił.
Kurde, jakie to jest strome.
Ściana to jest 7 metrów do góry i 43 stopnie nachylenia.
Ja pierdzielę.
Więc jest po czym pojechać, dlatego będziemy musieli troszeczkę przyspieszyć na samym początku. Zrobimy taką rundę szybką, a później będziemy stopniowo troszeczkę zwalniać, tak żebyś...
Ale się wypierdzielę z tego.
Nie, nie jest tak straszne. Przez tyle lat, co sam trenuję i...
Dobra, a nie mogę jechać niewpięty po prostu?
Nie, bo to jest większe niebezpieczeństwo ze względu takiego, że jak jesteś niewpięty, od razu panikujesz i próbujesz się podeprzeć nogą, co jest błędne, bo odbija się po prostu tylko od toru i to jest gwarantowane, że się przewrócisz.
Aha.
Na niebieską. Wjeżdżasz na niebieską? To chodzi o to głównie, żeby się oswoić z tym nachyleniem, tak?
No.
Bo już czujesz w tym momencie, że coś jest nie tak, nie wiesz do końca co.
Na razie to czuję, że mi ręce zjeżdżają z karbonowej kierownicy.
Z karbonowej kierownicy. Ślizgasz się.
No, bo już się wróciłem.
Po wyjściu z wiraża podnosimy się nad tą czerwoną linię.
Nad czerwoną?
Nad czerwoną. Teraz nad czerwoną jedziemy.
A nie nad czarną?
Nad czerwoną. I to nie takie straszne. Pod bandę, pod bandę, pod bandę, dawaj!
Nie mam kurwa! Nie mam siły!
Jesteśmy w połowie chyba treningu. Grzechu nie słucha, więc mogę tak naprawdę powiedzieć, jak to jest w ogóle bez sensu, do dupy i męczące. <laughs> Nie no, żartuję ogólnie, naprawdę super przygoda. Ja się tylko martwię, żeby się nie wyłożyć gdzieś na tym zakręcie, bo naprawdę no, robi wrażenie. Grzechu chyba mówił tam, nie wiem, 43 stopnie chyba nachylenia. Także naprawdę, szczególnie jak się na dole podjeżdża pod tą ścianę i widać jej kąt i jak ona jest wysoka, to ja się tylko boję, żeby się nie wyłożyć, ponieważ jestem wpięty w pedały, w których nigdy wcześniej nie jeździłem. Jeździłem w espedach, a jednak jest troszkę inaczej, szczególnie wpina się o wiele, o wiele trudniej. Wypina w sumie też, ponieważ sprężyny są bardziej jak gdyby sztywno ustawione niż w tych moich pedałach, więc wszystko jest ciężej. Także się tylko modlę, żeby się nie wyłożyć, <laughs> bo będzie słabo. A naprawdę no, ogólnie zabawa super, bardzo męcząca. Ja w sumie po nie wiem ile zrobiłem, z 10 kółek pewnie już tak naprawdę spuchłem na tyle, że nie byłem w stanie utrzymać się pod samą bandą. Ale jeszcze mamy kilka godzin w sumie jeżdżenia i mam nadzieję, że podołam, żeby jednak pod tą ścianą się utrzymać, jak na driftera przystało. Także <laughs> trzymajcie kciuki, dzięki.
No dobra, Paweł jest teraz, widzę, bardzo zajęty kręceniem śrubek i dokręcaniem, ulepszeniem troszeczkę sprzętu. Będzie trzeba na nim troszeczkę jeszcze popracować, bo technicznie leży naprawdę, ale na pierwszy wjazd naprawdę ogromne wrażenie na mnie wywarł. A to już jest coś, więc zobaczymy, jak będzie przy drugim wjeździe i no nie mogę się doczekać już, naprawdę. Zapraszam.
Panie płuc, <clears throat> stage 2. Chyba mi podmienił kask.
Jak? Luźno ręce, luźno, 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 luźno! Opowiedz.
Ręce bolą. Nie, bo się trzymam się góry kierownicy zamiast dołu. Bo tak trochę strasznie nienaturalnie dla mnie, żeby tak się mocno schylać. Więc jeżdżę tu, a tu jest karbon, jest śliski i się strasznie zsuwam. To mi jakoś tam dłonie mi wysiadają, bo tu zjeżdżam. No i co, ze trzy razy chciałem przestać pedałować, ale oczywiście się nie dało. Więc trzeba było. I w sumie ściana nie jest aż taka straszna. Chociaż pierwszy raz jak zobaczyłem ten nawrót, no to kurde, wygląda słabo. Wrażenia są takie same. Wymiękam po trzecim kółku. O! Szczególnie za grzechem, jak nóżki pieką. A on se stoi? O, a on se stoi. No to mamy tutaj młodego, obiecującego zawodnika. Był chwilowo w kadrze, ale się po prostu na nim nie poznali. Nie wiem w ogóle, co oni robią, kompletnie to jest bez sensu, bo to naprawdę jest taki kot na tym torze i na tym rowerze. To, co on tu wyprawia, to jest po prostu unbelievable. Pomału się rozkręca. Ja też tak pod ścianę już umiem. Co prawda się boję, żeby jakiś deola nie zrobić. A no właśnie, no właśnie tak to wygląda. A to w tym ale się pierdzielony pochylił. <laughs> I kolanem po ziemi. Ale oszukuję, pod ścianę nie podjeżdża.
A, cwaniaczek, to ja też tak chcę. Zaraz go zapytam, czemu taka ściema. Że on tam na górę nie podjeżdżał. Tak było! Tak było! Najlepiej było! Wygrałeś ten pokaz!
Gotowy? Odjazd. Dobra, mamy tutaj Pawła Trelę. Zawodnik profesjonalny, kolarz torowy z wieloletnim doświadczeniem. Trzeba przyznać, zobaczcie, jak on pięknie siedzi na tym rowerze. Jak on pięknie włada umiejętnościami na tym rowerze. Widzimy jego pierwsze okrążenie. Proszę bardzo. On w ogóle nie spocony, nawet troszeczkę nie zmęczony. Widzimy, jak tutaj jedzie. Napędza się specjalnie, żeby wjechać na rundę. Łapiemy oczywiście jego... Patrzcie, jak on momentalnie wjechał na górę. Zaraz pod bandę, zaraz będzie zjeżdżał, zaraz będziemy łapać mu ostatni czas 250 metrów. Jedziemy, Paweł, jedziemy, wszystko! W tym momencie uruchomił się, jak widzimy, bardzo dobry tor jazdy. Widzimy go troszeczkę wyniosło na niebieską, ale jedzie bardzo dobrze. Cały czas ciasno, jak podskakuje na tym siodełku. Ostatnie 100 metrów pozostało do zakończenia tej konkurencji. Czy zwycięży Paweł Trela, czy Grzegorz Drejgier? Nie wiem, czy się wam pochwalić, czy nie, że dostałem łomot od Pawła, ale to tylko dlatego, że jechał na lepszym rowerze, jest bardziej doświadczony ode mnie. Te doświadczenie, które przełożę ze swojego toru na ten tor, to po prostu zobaczcie, no 17 608 tysięcznych. Dobra, to ostatnia faza naszych przygotowań dzisiejszego treningu. Prawie skończyliśmy, ale jeszcze nie do końca, bo dla Ciebie fajna niespodzianka. Czyli mamy tu do przedstawienia fajnych naszych polskich czołowych sprinterów. Czarek Łączkowski, Daniel Rochna, Mateusz Miłek, medaliści Mistrzostw Świata, Mistrzostw Europy, wielokrotni mistrzowie Polski, niezliczone po prostu.
Czyli ogólnie wciągają cię nosem.
Czyli ogólnie można tak powiedzieć, więc <laughs> ja tylko pomagałem w przygotowaniach, więc troszeczkę się zapętlaliśmy.
A, czyli jesteś ojcem sukcesu. Bardzo dobrze.
Można tak powiedzieć. Z Danielem jeszcze konkurowaliśmy ze sobą, z Mateuszem również. Czarek jest tutaj najmłodszy z tej trójki, ale jest też mistrzem świata w sprincie. Wicemistrzowie, mistrzowie, mówię. Można o nich naprawdę wiele mówić, ale najlepiej będzie, jak się przekonamy o tym, co pokażemy za chwilę na torze. No dobrze, to wyścig będzie na 5 okrążeń, wyścig scratch. Startujemy? Startujemy.
Ja już!
Paweł rozprowadza.
Jak podsumowujesz swoje jazdy? Czy to, co tu miało miejsce, spodziewałeś się tego, czy nie? Czy może jakoś inaczej to sobie wyobrażałeś?
Spać. Poszedłbym teraz spać. <laughs> Nie no, nogi w kość dostały, bardzo fajnie. No fajnie, że nie przewróciłem się nigdzie, bo jakiś to miałem, może nie jakieś lęki, ale tak nie chciałem sobie coś tam zrobić na tej ścianie. A w sumie nawet łatwiej poszło niż myślałem. No i co, no nie ma kondycji, no i tak naprawdę chciałbym pojeździć więcej, ale robimy 2-3 kółka takie na ostro i <gasps> już tam płuca w miarę, a nogi w ogóle, no więc no, trzeba jeździć. No.
Przyspieszyliśmy ten kurs instruktażowy po to, żebyś mógł wjechać po prostu pod tą bandę, bo tak tu rozmawialiśmy, że chcesz, nie wjechalibyśmy.
Tak, bo tak to byśmy nie wjechali.
Jakbyśmy mieli przygotować się, to zazwyczaj to ma miejsce wjazd pod bandę przy drugim, trzecim treningu, więc tu przyspieszyliśmy, ale naprawdę ja jestem pod ogromnym wrażeniem, że dałeś radę, fajnie sobie poradziłeś z tym.
Zasługa trenera, no, mistrz Polski, Europy, świata i w ogóle, także wiesz, no.
<laughs> Bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję. Coś tu musi być, ale zapraszam cię na pewno częściej tutaj na arenę do Pruszkowa. Tor kolarski jest otwarty, jak tu widać, dla wszystkich.
Będę się starał blisko mamy, także jakoś po pracy myślę, że na pewno postaram się parę razy wpaść, bo fajny trening, no. I właśnie fajne jest to, że nie muszę robić czegoś ileś tam czasu, w sensie długo, żeby się zmęczyć. Robię 3 kółeczka, wypluwam płuca, zabieram zabawki i idę do domu. No i gitarka.
Typowy sprinterski trening, ale jak będziemy chcieli trochę popracować nad wytrzymałością, też jesteśmy w stanie wszystko zrobić.
No, to się domyślam.
Rowery, tak jak widziałeś, mamy pełny taki zakres do popisu. Będziemy przebierać po prostu sprzęcie jak najbardziej, więc na pewno się tu częściej zobaczymy. Tak jak mówisz i dla mnie też jest niesamowicie, że tu się pojawiliśmy u mnie, jak to mówiąc, w domu, bo tutaj spędziłem od 2008 roku naprawdę wiele czasu, więc mam nadzieję, że częściej jeszcze będę bywał.
Spoko, dzięki bardzo.
Dziękuję Ci bardzo.
A my się pewnie zobaczymy. Kiedy się zobaczymy? Ja nie wiem kiedy, ale ja ci wymyślę jakiś fotel w jakimś samochodzie i ja ci się zrewanżuję za te wszystkie psztyczki, no, żeby nie było.
<laughs> Jakiś challenge będzie jeszcze. <laughs> Tak, okej.
Także dziękuję jeszcze raz i coś tak, jakoś się odwdzięczymy.
Bardzo dziękuję.
Nasz trening kolarski dobiegł końca. Naprawdę serdecznie wszystkim polecam, bo <laughs> zabawa jest przednia i jak ktoś się chce szybko zmęczyć, to to jest idealny sposób. Także jeszcze raz Arena Pruszków, bardzo fajne miejsce. Dziękuję oczywiście Grzesiowi za ogarnięcie całego tematu przyjęcia nas tutaj, ubrania, wyposażenia w sprzęt. Naprawdę dzięki wielkie.
No i cóż, przyjdzie wiosna, to mamy tutaj niecny plan. Zobaczymy, jak Grzesiu się ogarnie na czterech kółkach, a nie na dwóch. Zorganizujemy mu jakiś driftowóz i tym razem ja będę z niego na rułacha, a nie on ciągle ze mnie. Także rewanż będzie na pewno srogi. Trzymajcie kciuki, zobaczymy, jak wyjdzie na wiosnę. Hejka!